Omyłem trochę, omywałem. Co to jest? Afryka, będzie światowy, odratowanie Afryki, możliwości. Milionerzy jak są, niech sobie będą ci co będą prowadzić. Przecież pewnie tak, tylko żeby to było fair względem jedna po drugiego, względem Karolowi tym, że z akceptacją, że fajnie, okej, no to mi się to wtedy też okej, godzi. Jak nie, to mi się też nie godzi. Już nie będę was zabierał, tylko, tylko takie były wtedy, a nie takie okej. Okay. Ten... Afrykę będą ratować, będą później, że takie rozkminy w Polsce. Polska, wojnę zrobili, sekty jakieś. Wojska, manipulacje ludźmi, rozsybunki, oczyszczenie, jakieś obietnice powiem, że tamtego, tu, tam, oczyścić tego, potrzeby, zabawa, manipulacja, jak ludźmi próbują też w domach, na dzieciach i w ogóle. Skierowanie, atak i zarobek po iluś latach, myśl wieku, wiekuista, czy jak se tam mają znowu w sektach, zarobek, no prawdopodobnie tak, no zarobek na odbudowie, na tamtym, siamtym, a z dziećmi jeszcze mieli zrobić, teraz doszło dzisiaj, że utrapione tym, że rozjebunki, a to a, a, atakunki, cokolwiek jak to się zowie, coś tam robiły, to ciekawa jest, nie wiem co to jest. Mam nadzieję, że to mnie nie czeka w tym kraju, że coś zrobią takiego dzieci nam. Bo słuchać mogą swoje, względem kościoła słać raporty śmiało, odważnym się uwolnić od tego. I potem rzekomo chcieli właśnie utrapione dzieci tym, w psycha i w ogóle, przypominając, wypominając za ileś lat naście do swojego panowania nad nimi, posiadania się właścicielami, do pracy, tu, tamto i że muszą to wykonać, siamto, albo jeszcze coś nie wiadomo co, potem może jako w ogóle coś tam jeszcze gorzej, potem, że bohaterzy, nie wiadomo co jeszcze, że w ogóle yy, rodzice, że w ogóle uratowali, że te utrapienia, może tutaj wiesz, utrapiające tak robili mnie i innym to rozpoznanie, a nagle którzyś bohaterowie, i to jest sekty antychrześcijan, bohaterowie, witajcie tutaj, bo nie, nie, nie kościelni, w sensie antykościelni, to jedna i druga strona to są ten, którzy nie poddają się pod raportowanie i obserwowanie się księdza i kościoła, to, to są yy, sekty antychrześcijanie, ja tak będę nazywał to. Nie mówię o wszystkich innych wyznaniach wiary, ale takich osobach, które chciałyby mieć wpływ jakiś na człowieka, czy jako wróg, czy jako bohater. Że nagle, że źli, a inni nagle to źli bohaterowie ratują, wciągają ręka. Witaj, uratuję ci, pomogę ci. I takie tam, i w ogóle jest utrapiony, jeden z jednych utrapionych, poratujemy się, idźmy tam. Tu, siam, to, tam, to i rozgrywają, tu, potem tam, to siam, to na to, rozgrywają, siam, to potem odchodzą gdzieś, albo w ogóle, że niby znikają, usunięci, uratowali. No. I Afryka utratowana będzie przez, potem w Watykanie będą sprawdzać na świecie, mogą pytać się, sprawdzać, czy ci ludzie, którzy chcą uratować Afrykę, czy to nie dopuścili specjalnie do tego, że Afryka do takiego stanu była dopuszczona, a potem nagle zjawiają się bohaterzy, fotka, to my, bohaterowie światowi, odratowania klimatu planeta Ziemia.
Kościół rozpozna, świat rozpozna, pomyśli, e, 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 padre, czy to nie ty? Ty nie, ale czy to nie ktoś, czy to nie chrześcijanie taki zamysł mieli? Sprawdzą na bilingi, T T T, Watykan, T. Misji, mnóstwo pomocy dzieciom, studnie, koszta, wydatki, próby, możliwości, opcje. Robiliście to mogliście, aż tyle zrobiliście? Potem przełożono dużo więcej, potem wow, szacun, szacun, spoko, to nie wy, to nie wy. Nie, nie, bo to by było tak się nie grało, bez sensu, potem zagrywka, komplikacja, coś tam, potem inni patrzą, dobra, nie słuchają, tylko działają, realizują, full, fotka, tyryry, rozpoznają dla C I A, nagrywka siebie, tyryryryry, Duch Boży zawsze powie więcej, tyryryryry, specjaliści ocenią od siebie, dokreślą, rozsądzą, zrobią zaczynione, uch, grunt tylko, żeby przynajmniej byli ci, co to zaakceptują, jak świat się godzi, od Watykanu, a nie ruszy nagle jakiś eh, Kenobi, czy, czy Skywalker. Nie mieszając temu firma nagranie, nie mówię Skywalker jak ten film Skywalker, natomiast nazwa to jest Skywalker, czyli Sky Spacja Walker, czyli Sky, skyowy chodzeniec, czy chodzeniec skyowy, gra słów. Bardziej ten, wyjaśniłem. Yy... O! I z Nairobi. Historia była o dziecku, który widać znalazł taki sklep z śrubkami, elementami metalowymi. Może mieli niewiele, ale szczerze, że zrobił wiatrak bez książki, wyczytał. Zrobił wiatrak i zasilał prądem yy, domostwo swoje, a może i cała wieś już, no bo ja nie wiem. Taka historia w życiu, bohaterem, fotka. Jest taki wielki wow, dla mnie to wielki wow, taki człowiek, taki młody, tą książkę to poczytał, zrobił w takim miejscu. I w ogóle, że młody, że on się to zrobił. Wow! Aż się podejść, przytulić, piątkę przybić. Wśród takich być się chce. Co lepiej miał to taki tym bohaterem? Ciekawyś, może poznaj. Nie żebyś na siłę miała mieć, czy ty ją, tylko tak się poznałaś, chcesz przyjemnością, fajnie będzie. Dobra historia. Wszystkiego najlepszego w celu chrześcijańskim. W kościele byłem rano. Pracuję, przerwa, jak rozmowa telefoniczna.